Jaką jakość obrazu powinna mieć dobra kamera podwodna? Porównajmy chińską kamerę z kamerą KKP06 Made in Poland. Obie kamery zostały ustawione obok siebie w odległości około 30 cm od planu testowego. To odległość od dna, w jakiej najczęściej ustawia się kamerę, sondując w średnio przejrzystej wodzie. Na początek test czułości, czyli jak kamera jest w stanie odwzorowywać kolory w warunkach słabego oświetlenia. Spójrzmy na obraz z kamery KKP06. Kolory są żywe i dobrze odwzorowane. Zwróćcie uwagę, jak dobrze odróżnia się zielony kolor ściany od szarego koloru koca, który przypomina dno. Czerwień oraz kolor żółty są bardzo jaskrawe, ale nie przesterowane, dzięki czemu z łatwością odróżnimy nasze kolorowe kulki od szarego dna i zielonych wodorostów. Jak ten sam plan testowy i kolory prezentuje chińska kamera? Skupcie się przede wszystkim na rozróżnieniu koloru zielonego i brązowego. Zwróćcie uwagę na odcień czerwieni oraz sprawdźcie, czy jesteście w stanie odnaleźć żółty element, który może być waszą kulką na dnie. Teraz pora na ogniskową i ostrość obrazu. Kamera KKP06 posiada dużą głębię ostrości i tak ustawioną ogniskową, że obiekty w każdej odległości od kamery pozostają ostre. Są też odpowiednio powiększone, aby dostrzec istotne szczegóły. Zobaczcie, jak idealnie widoczna jest faktura tego koca. Często na dnie musimy wypatrywać takich właśnie szczegółów, zwłaszcza gdy szukamy naturalnego pokarmu karpi. Jak ogniskowa i głębia ostrości ustawione są w chińskiej kamerze? Spróbujcie dostrzec fakturę koca na oparciu kanapy. Na koniec test szczegółowości, czyli de facto rozdzielczości kamery. Zobaczcie, jak radzi sobie kamera KKP06. Możecie praktycznie przeczytać gazetę umieszczoną 30 cm od kamery. Warto jeszcze zwrócić uwagę na wciąż idealnie odwzorowane barwy, zwłaszcza kolor zielony. Jak ten sam obiekt prezentuje się w chińskiej kamerze? Spróbujcie odczytać jakieś napisy. Przy okazji zwróćcie uwagę na odwzorowanie kolorów. Pamiętajcie, że wszystko to ma wpływ na jakość i efektywność waszego sondowania. Jeśli zatem używasz kamery w polskich niezbyt czystych wodach i zależy Ci na dobrej widoczności, postaw na jakość i wybierz karpiowe kamery podwodne.